Siemanko, siemanko, dzisiaj porozmawiamy sobie o ewolucjach, o tych zwłaszcza przegiętych ewolucjach, dzięki którym możemy uzyskiwać karty o ocenie ogólnej nawet 99, 98, 97. Już naprawdę są bardzo wysokie oceny ogólne i karty naprawdę wyglądają nie gorzej niż karty Toty. Ale zanim zaczniemy, mały konkursik, gdyż ze sponsorem naszego kanału mamy do rozdania 200 tysięcy monet. Możemy obdarować dwie osoby, także każda z tych osób dostanie po 100 tysięcy. Jedyne, co trzeba zrobić, to w komentarzu pod tym filmem wpisać, jakie macie doświadczenia właśnie z U7BUY, a jeżeli nie macie jeszcze żadnych doświadczeń, to na co byście wydali właśnie monety z U7BUY właśnie w Ultimate Team, jeżeli byście wygrali. Ważne, żeby wpisać w komentarzu po prostu U7BUY, to żebym wiedział, że taki komentarz bierze udział w loterii. Termin jest do 31 stycznia i wtedy będziemy losować dwóch zwycięzców, każdy dostanie po 100 tysięcy monet za darmo. Tak więc szybkie słowo od sponsora naszego kanału i zaczynamy temat ewolucji. Jeśli chcesz kupić monety do EA FC 24 w szybki i bezpieczny sposób, u7buy.com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już 10 minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać 6% zniżki. Link w opisie. A więc słuchajcie, wracając właśnie do tych ewolucji, tak jak pewnie zauważyliście, już wczoraj wrzuciłem dwa shorty, jeśli chodzi o ewolucję Diego Mendeza i Adopo. Jedną z tych kart można było zrobić na 99 overalla, jedną można nadal zrobić do 97 overalla. Tego Diego Mendeza już niestety nie można zrobić, bo ewolucja nadąża, już się po prostu przedawniła, także nie można tego zrobić, ale na przykład Adopo, który jest teraz bardzo popularny, można cały czas zrobić właśnie tym sposobem, o którym zaraz wam powiem. A więc pierwszy krok, jaki musimy wykonać, to oczywiście mieć Adopo w składzie i rozpocząć ewolucję szybko naprzód. Robimy pierwsze trzy poziomy normalnie, tak? I na czwartym poziomie nie odbieramy po prostu tej ewolucji, jakby nie zakończamy jej, tak? Bo zawsze na końcu ewolucji, nawet jak wykonacie już wszystkie zadania, jakie macie tutaj, wszystkie wyzwania, jakie macie tutaj do zrobienia, to i tak trzeba kliknąć zakończ ewolucję i dopiero dostajecie wtedy ten ostateczny upgrade. A tu chodzi o to właśnie, żeby tego upgrade'u nie dostawać, przynajmniej jeszcze nie teraz. I zostawiamy tą kartę właśnie na tym jakby trzecim poziomie, gdzie jak sami widzicie, różnica między trzecim a czwartym poziomem, gdyśmy już odebrali czwarty poziom, to jest ponad 7 overalla i plus jeszcze dużo, dużo statystyk. Dlatego istotne jest właśnie, żeby nie odbierać tego czwartego poziomu i zostawić tą kartę na takich statystykach, jakie są na trzecim poziomie, bo inaczej nie będzie pasowała do tej kolejnej ewolucji, jaką musimy zrobić. I teraz tak, ta ewolucja wygasa za 17 dni, tak? Czyli tą kartę po prostu zostawiamy tak jak jest przez te 17 dni i gdy ta ewolucja wygaśnie, wrzucamy ją po prostu do kolejnej ewolucji. Oczywiście można to zrobić, gdy już wygaśnie tamta ewolucja i rozpoczynamy tą kartą właśnie Adopo ewolucję niedoceniony bohater Toty. Jak widzicie, start jest za 18 dni, czyli dzień po dniu praktycznie można, macie jeszcze cały dzień, żeby rozpocząć tą następną ewolucję i robicie tą ewolucję po prostu do końca, zakończacie ją już normalnie, bez żadnego tam odwlekania i potem jak już zakończycie ewolucję niedoceniony bohater, możecie z powrotem dokończyć, czyli tak naprawdę tylko odebrać zakończoną już ewolucję szybko naprzód Wystarczy tutaj kliknąć zakończ ewolucję szybko naprzód i dostaniecie tak naprawdę obydwa upgrade'y jednocześnie. Bardzo istotna jest właśnie ta kolejność, w którym to wszystko robimy, ponieważ inaczej nie będzie to pasowało do kolejnych ewolucji, dlatego musimy to robić krok po kroku i w ten sposób za niecałe 3 tygodnie macie już po prostu takiego rzeźnika Adopo 97 overalla z takimi statystykami, jakie widzicie na ekranie, tutaj wkleję to zdjęcie. I właśnie tak to działa, słuchajcie, tak to działa. Nie ma tutaj jakiejś wielkiej filozofii, aczkolwiek myślę, że z czasem będą się pojawiać kolejne karty, gdzie ktoś wymyśli właśnie takie połączenia niewykonanych jeszcze do końca ewolucji z następnymi, które będą wychodzić, bo co chwilę wychodzą jakieś nowe. Także oczywiście na moim kanale będą się znajdować takie perełki i na dziś dzień tak właśnie to wszystko działa. No i co, będziemy kończyć. Pamiętajcie o konkursie, żeby wpisać w komentarzu wasze doświadczenia z U7BUY. Jeżeli chcecie oczywiście wziąć udział w tym konkursie, a jeżeli macie jakieś inne pytania, również piszcie w komentarzu. Na dziś to tyle, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.